Jakie są koszty prowadzenia zdalnej firmy? Czy to się opłaca, czy to się nie opłaca? Komu się to opłaca? Jak to wygląda w praktyce? Czy można mieszkać za granicą, czy trzeba mieszkać w Polsce, czy tylko trzeba mieszkać za granicą? O tym dzisiaj. Zapraszam. Ja nazywam się Piotr Motyl, więcej info na mój temat znajdziesz tutaj w opisie. Też zapraszam do przejrzenia pozostałych playlist, gdzie też nagrywam dosyć regularnie wszystkie materiały na temat prowadzenia zdalnej firmy, zakładania konta za granicą, czy chociażby spółek offshore, czy chociażby tego, jak można sobie działać tutaj, będąc przedsiębiorcą, chociażby na emigracji, mieszkając cały rok, chociażby w Azji. Dzisiaj chciałbym wrócić do takiego tematu, o które też wiele osób pytało odnośnie prowadzenia zdalnej firmy, w sensie kosztów, tak? Bo dużo ludzi mi mówi o tym, że prowadzenie firmy to są wysokie koszty, że tutaj firmę można, znaczy najlepiej jest mieć w tym kraju, w którym mieszkasz, tak? I też no, niektórych działalności, że tak powiem, no, nie można wykonywać zdalnie i to jest prawda oczywiście, natomiast chciałbym się tutaj skupić na kilku takich kwestiach, jak to wygląda obecnie. Obecnie, no oczywiście w Polsce można, znaczy mikroprzedsiębiorcy zazwyczaj otwierają czy działalności gospodarcze jednoosobowe, czy to będą spółki z o.o., potem wybierają tutaj powiedzmy opodatkowanie, czy to będzie ryczałt, czy tutaj zasady ogólne, natomiast to wszystko zależy oczywiście od rodzaju działalności i też tutaj przed uruchomieniem jakiejkolwiek działalności też gorąco zalecam Ci tutaj, abyś się skontaktował z doradcą podatkowym. Ja Ci mogę opowiedzieć o mojej perspektywie, bo przez ostatnie tutaj kilkanaście lat, w zasadzie od 2006 roku, to i testowałem tak i działalność gospodarczą, i kilka lat spółkę z o.o. i spółkę LTD w Wielkiej Brytanii, jak również i w międzyczasie jeszcze dwie firmy gdzieś w Azji. No i mogę Ci powiedzieć taką rzecz, że dla mnie osobiście, pomimo to, że działalność gospodarcza jest najprostsza, najtańsza praktycznie w prowadzeniu, to okazała się najdroższa. Dlaczego? Bo popełniłem bardzo wiele błędów. Po drugie, ważne jest to, jakie jest ryzyko, tak? No w tamtym czasie, jeszcze kilka lat temu, nie wiedziałem, jak to wszystko wygląda, jak się uczyłem gdzieś biznesu. No i przede wszystkim zacząłem oczywiście od działalności gospodarczej, co po latach teraz widzę, było dużym problemem. Może nie tyle, że zaczęcie samej działalności, ale później, że tak powiem, nie wyczułem momentu, kiedy powinienem przejść na spółkę z o.o. I tu był duży problem. W tamtych czasach, jak to był w 2006 roku, to założenie działalności gospodarczej kosztowało dosłownie 100 zł, bo trzeba złożyć taki wniosek. Teraz można zrobić to za darmo. Potem założenie spółki z o.o., no to było, trzeba było przynajmniej zadeklarować, że ma się ten kapitał, te 5000 zł. Co prawda wcześniej to było 50 tysięcy złotych, w sensie trzeba było zadeklarować, że taka spółka będzie mieć taki kapitał. Natomiast później na szczęście się to zmieniło, że już można dosłownie za Kilkaset złotych założyć sobie taką spółkę z o.o., czy można gdzieś też odkupić. No ale dzięki temu po prostu tutaj ograniczamy ryzyko. Teraz jest jeszcze ważna kwestia, bo jeśli chodzi o działalność gospodarczą, no to cała księgowość to w zależności od, będzie kosztować nas od kilkuset złotych do może nawet ponad 1000 czy około 2000 złotych. To wszystko zależy, w jakim regionie zakładasz firmę, jaki księgowa ma cennik, jaki to jest rodzaj działalności. Jest wiele takich rzeczy, ja nie chciałbym się tutaj wypowiadać, ale to są pewne zakresy. Teraz wiele osób myśli, że prowadzenie spółki z o.o. to też jest bardzo kosztowne. Oczywiście to wszystko zależy, jaki to jest rodzaj działalności tutaj takiej spółki, ile to kosztuje, ile masz dokumentów, tak, jakie tutaj, no ilu jest tam gdzieś wspólników, czy jesteś zarejestrowany na umowę o pracę, czy jesteś tylko dyrektorem z funkcji, tak? I no jak wygląda profil działalności firmy. Tutaj też zalecam do kontaktu z doradcą podatkowym. Ale chodzi o to, że utrzymanie nawet działalności gospodarczej rocznie to jest około, powiedzmy, no nie wiem, no powiedzmy może być około 5-6 tysięcy złotych, w sensie księgowość, jakieś tam dodatkowe koszty, plus oczywiście podatki. To wszystko będzie też zależeć, na jakich zasadach jesteś tutaj od początku, tak? Natomiast teraz, jeśli chodzi o spółkę z o.o., to oczywiście tutaj samo założenie w sumie jest tanie, bo to można zrobić za tam nawet z pomocą prawnika pewnie poniżej 1000 złotych. Natomiast w zależności od tego, ile masz dokumentów, jaki to jest rodzaj działalności, to też księgowość będzie od kilkuset złotych do kilku tysięcy złotych, tak? I to wszystko będzie zależeć, czy masz własną księgową, czy korzystasz z biura. Tutaj też Ci zalecam kontakt z doradcą podatkowym, żeby Ci dopasował formę działalności, no i też dopasować po prostu wszelkie te rozwiązania związane z księgowością czy rodzaj opodatkowania. Jest wiele tutaj bonusów odnośnie prowadzenia spółki, ale nie o tym dzisiaj. No to te koszty roczne, powiedzmy, przy prowadzeniu spółki, ja mówię tylko same koszty księgowości, gdzieś tam założenia to może być kilka tysięcy do kilkunastu tysięcy złotych, plus oczywiście podatki, bo to też jest ważne. Natomiast oczywiście, co jest ważne też, część z Was pyta mnie czasami o założeniu takiej spółki offshore, czyli taka spółka, która jest założona gdzieś w innym kraju i może działać tylko poza terytorium, gdzie jest założona. I też to wszystko zależy, jaki to jest kraj, czy to jest Hongkong, Singapur, powiedzmy, czy tam, nie wiem, Dubaj, to będzie od 1000 dolarów do kilku tysięcy dolarów. To wszystko od tego będzie zależeć, jaka to jest skala, jaki to jest rodzaj firmy, czy robisz to sam, czy będzie to robił dla Ciebie prawnik. Ale, co jest ważne, spokojnie można to prowadzić, natomiast tutaj w tym przypadku nie zalecam tego, jeśli ktoś mieszka, znaczy czy planuje mieszkać 183 dni w Polsce i chce mieszkać na stałe w Polsce, tu ma centrum interesów życiowych, to nawet założenie takiej tego typu spółki, żeby teoretycznie oszczędzić na podatkach, to po prostu nie ma sensu. Co jest ważne, tutaj księgowość w takiej spółce też offshore, no to wszystko też zależy od biura, tak?
To może kosztować od kilkuset dolarów do 1000 dolarów rocznie, bo co jest fajne, że tego typu spółkę rozlicza się w ciągu roku, czyli koszty takiej spółki offshore rocznie to jest powiedzmy od 2000 dolarów do 4-5 tysięcy dolarów, ale plusów jest naprawdę sporo i o plusach tutaj też już opowiadałem w kolejnych też materiałach, w innych playlistach też gorąco zapraszam do przejrzenia, bo wiele spółek tego typu offshore, one nie muszą płacić podatku od tego, co zarobią poza terytorium, gdzie zostały założone. To są ogromne plusy, ale pamiętaj o tym, że to pięknie wygląda, oczywiście jeśli mieszkasz poza Polską, jeśli oczywiście tutaj strategię swoją taką biznesową też uzgodnij swoim doradcą podatkowym, bo jeśli chcesz mieszkać w Polsce 180 dni, tak, czy w sensie mieszkać na stałe, masz tam centrum interesów życiowych, to nadal musisz pamiętać, że będziesz musiał się rozliczać w Polsce z tych dochodów, które osiąga gdzieś tam spółka za granicą. To też oczywiście tutaj gorąco zalecam do porozmawiania z doradcą podatkowym. Ale co jest ważne, powiem Wam taką rzecz, ja kilka lat temu, w 2012 roku, całkowicie wyprowadziłem się z Polski, bo policzyłem sobie, że tylko dlatego, że nie będę mieszkać w Polsce, to przynajmniej jestem w stanie oszczędzić, czy powiedzmy tutaj obniżyć koszty o jakieś 100, 100 kilkadziesiąt tysięcy złotych rocznie, bo okazuje się, że nie potrzebujesz biura, nie potrzebujesz magazynu, nie musisz płacić ZUS-u, KRUS-ów, opłat i nawet okazuje się, że pomimo to, że taka spółka offshore kosztuje te powiedzmy od 2 do 4-5 tysięcy dolarów rocznie, w sensie to są koszty, to wszystko zależy od tego, czego tam potrzebujesz, ale to jest nadal, to okazuje się, że jesteś w stanie no, dodatkowo obniżyć koszty o kilkadziesiąt tysięcy złotych. No i dzięki temu oczywiście ja sobie przeliczyłem to wszystko i teraz widzę, że ostatnie lata to były najlepsze lata mojego życia, ale oczywiście to nie jest dla wszystkich. Tak jak mówię, tutaj trzeba pamiętać o tym, że tylko w niektórych branżach można, że tak powiem, działać całkowicie online'owo, to jest ważne. Trzeba do tego dopasować strategię podatkową. Zawsze trzeba sobie to wszystko przeliczyć i zobaczyć, jak to wygląda w praktyce i potwierdzić jeszcze certyfikatami. Jak wygląda taki certyfikat rezydencji podatkowej, ja to wszystko też przerobiłem na własnej skórze, także zapraszam do przejrzenia pozostałych checklist. Jeśli ten materiał był dla Ciebie użyteczny, to też zapraszam do zostawienia komentarza, lajka i też jeśli nie jesteś jeszcze subskrybentem tego kanału, to zostaw tutaj, znaczy kliknij klawisz subskrybuj i dzwoneczek. Natomiast tak podsumowując na sam koniec, gdybym miał powiedzieć tak z perspektywy moich doświadczeń kilkunastoletnich, jeśli chodzi o prowadzenie firmy, jak również dziewięcioletnich, no, kiedy mieszkam całkowicie na emigracji, też prowadzę tutaj dwie czy trzy firmy praktycznie poza Polską, to nagle okazuje się, że jak sobie to wszystko policzyłem, no to powiem Wam tak, zyskuje się wolność, niezależność, ogranicza się koszty, nie musisz się użerać z polską biurokracją i tak naprawdę no, dzięki temu no, Twoja jakość życia bardzo się podnosi. Oczywiście jest wiele niuansów, trzeba wyeliminować sporo jakichś takich wyzwań, czy znaleźć rozwiązania na wiele wyzwań. Tutaj też o wielu z tych wyzwań już wspominałem w innych tutaj materiałach, które są też ułożone tutaj w playlisty. Ja na bieżąco tutaj dodaję swoje gdzieś tam przemyślenia i rozwiązanie jakichś problemów, to też gorąco Ciebie zapraszam do przejrzenia. Ale podsumowując, nie musisz wyjeżdżać z Polski, żeby gdzieś działać zdalnie. Możesz to robić za pośrednictwem zwykłej działalności gospodarczej. Też możesz, bo możesz sobie, nie wiem, podróżować po świecie. Oczywiście będziesz się rozliczać w Polsce, tak? Jest to dosyć proste, da się to zrobić. Jeśli chcesz prowadzić spółkę z o.o., bo prowadzisz sklep internetowy, też możesz to zrobić z terytorium Polski i ale możesz pozyskiwać klientów z zagranicy i też to możesz zrobić. Zapraszam Cię do przejrzenia tutaj case study, też jest więcej info, też opowiedziałem, jak można to zrobić. Teraz, jeśli rozważasz, powiedzmy, emigrację, jeśli rozważasz, że chcesz mieszkać ponad pół roku poza Polską, chcesz dodatkowo skorzystać z benefitów takich globalnych, jakie daje po prostu świat, no to też warto przemyśleć o tym i zbadać, jakie korzyści może Ci dać spółka offshore, bo to też, tak jak mówię, to jest dla specyficznych tutaj modeli biznesowych, ale jak się to wszystko policzy, zrobi się to oczywiście po konsultacji z doradcą podatkowym, czy tam odpowiednim specjalistą, to nagle okazuje się, że są naprawdę ogromne tutaj bonusy, no i dzięki temu zyskujesz wolność, niezależność. No i chodzi o to, że no jakby to powiedzieć, no zyskujesz naprawdę nową jakość swojego życia. Ja mam taką zasadę, żeby iść tam, gdzie moje pieniądze i mój biznes traktują najlepiej. Też gorąco Cię zachęcam do tego i mam nadzieję, że Cię dzisiaj trochę zainspirowałem do tego, żeby zapoznać się więcej tutaj z pozostałymi materiałami. Także zostaw lajka, napisz swój komentarz, co myślisz, czy rozważasz tutaj w przyszłości działanie w Polsce, czy myślisz też o tym, żeby z czasem przenieść się za granicę. Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na 4 sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow i zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. 2. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, no to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. 3. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznesponadgranicami.pl. 4. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie Ciebie i Twój biznes traktują najlepiej.